Siemanko ludzie, witam was serdecznie w trzecim odcineczku z hardcora. I patrzcie, co tutaj jest. Normalnie wędrownik mi tu przyszedł. Jeszcze zła wiadomość kolejna. Ten szkielet. W ogóle tak poza odcinkiem zrobiłem sobie kilof żelazny. Bo akurat miałem taką opcję. <laughs> Znaczy opcję, no. Nie wiem, czy za bardzo mogę akurat teraz wyjść, bo tam jest creeper. Tam były dwa pająki. A tu szkielet. Dobra. No to nie wiem, jak ja się z tym uporam, czy coś. Na razie się tu tym przepalę, bo nie mam czym. O ja. On ma czapkę i się nie pali. O ja, ludzie, pokonałem tego szkieleta i creepera. I na szczęście dropła mi czapka. Nawet widać, że no, nie oszukiwałem. Może tak sobie teraz pójść do kopalni. O nie, tam jest kolejny szkielet. Odsuńcie się. To moje żelazo tylko jedno. Niestety, poczekajcie, pójdę... Oj, owce, nie uciekaj. Pójdę po ten węgiel. I tak myślę, może zrobimy farmę. O, tylko tyle, 11, trochę mało. Ale dobra. O Jezus. Ja nie jestem nubkiem Minecraft, tylko mam lagi. I dlatego.
Dobra, robię wiaderko. Owca, ty nie wychodzisz. O nie, creeper. Czekaj, tam był naprawdę creeper, czy nie? Nie, tam nie było creepera. Więc jest git. To był tylko kaktus, o Jezu. Czy tu jest teraz jakaś woda? O, jest tu. Nie wiem, co by sobie teraz tak porobić na tym świecie. Czy pójść kopać, czy co? Dobra, zrobię farmę i tyle. Jeszcze po jedną wodę pójdę, żeby mieć nieskończone źródełko. Ale oddawać moją wodę? Ty, no zabrało mi wodę. Ale skam. Jezus. Muszę od nowa pójść po nią. Dobra, mam nadzieję, że teraz mi nie zabierze tego. Uwaga, uwaga. O nie. No jest, nie zabrało. Dobra, taką małą faremkę, a co mi tam? Dobra. Tak akurat zrobię. Nie wiem, to taki króciutki odcinek będzie. Nie wiem, no taki... O, dobra. Zostawcie lajka, suba, komentarz. Ja się już z wami żegnam.